Cześć, witam Was gorąco, K Z Car Studio z tej strony. Postanowiłem wreszcie ujawnić tajemnicę, do jakiego samochodu składaliśmy sobie nie tak dawno silnik, więc już wyjaśniam. B M W E trzydzieści sześć Cabrio. Do tego samochodziku sobie składaliśmy ten motor. dwa i pół litra benzyna, sto siedemdziesiąt siedem koni, dziewięćdziesiąty piąty rok. Jest to trzeci projekt. Projekt, który został przeze mnie zakupiony dwa lata temu. Od, od tego czasu auto praktycznie stało. Drobne, drobne problemy tam wynikły, o których, o których tu nie będę wspominał. Najważniejsze jest teraz to, że ten silnik już jest wrzucony do samochodu, przeszedł gruntowną, że tak powiem, gruntowny remont. Blok, głowica, to wszystko pojechało sobie do firmy, która to wszystko nam obrobiła, sprawdziła. Cała reszta podzespołów bez kompromisów, najlepsze części, mam nadzieję, jakie tam zostały użyte. I tanio nie było, w przypadku B M W nigdy nie będzie tanio i każdy, kto użytkuje ten samochód, wie o tym. Często to jest trochę nakręcane przez sprzedawców i tak dalej, i tak dalej. Nie ma o czym w ogóle rozmawiać. Ale co dalej? Samochód w tej chwili jest na dotarciu. Poniższy materiał, który sobie zobaczycie, jest to materiał nagrany w sobotę. Coś tam chciałem dla Was również nagrać i zamknąć odcinek w niedzielę. Niestety nie udało się, pogoda była bardzo niesprzyjająca. W ogóle to się bałem, że mnie wywieje i porwie i <laughs> tak dalej. Ale co dalej? Samochód, tak jak wspomniałem, na dotarciu jeździ, co najważniejsze. Materiał, który zobaczycie, jest to najświeższy materiał i zobaczycie krótu-, króciutką relację z remontu tego silniczka. W drugim odcinku mam nadzieję, że uda się w-, gdzieś w weekend ogarnąć temat i wrzucimy sobie, jakie mam plany związane z tym samochodem, co w najbliższym czasie mnie czeka i co najważniejsze, jego wady, usterki, wszystko, co trzeba przy nim zrobić. Postaram się króciutko w jakimś takim vlogu, y, opowiedzieć. Tymczasem bardzo Was gorąco zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentarze mile widziane. A tym razem, tymczasem trzymajcie się gorąco. Cześć.
It was your high time, but you lost your chance. And now you're nothing to me but the past. Oh, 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 oh. Set me free and I'll say goodbye. You see, this time is the last time. Oh, when you hurt to make up your mind, baby. This time is the last time. Oh, set me free And I'll say goodbye. You'll see. This time is the last time. When you have to make up your mind, baby. This time is the last time. Set me free and I'll say goodbye. You'll see.